Cześć, witajcie.
Witajcie, jestem Dawid.
A ja Daniel, witajcie na kanale Nowa Mowa.
Nowa mowa. <laughs>
Tak, w serii After Nine. I dzisiaj zmierzymy się z kolejnym odcinkiem. Myślę takim mm, przyjemnym i swobodnym.
Mhm.
Będzie to ciekawy fragment, czy właściwie cytat, który przedstawia pewna ciekawa osoba również.
Tak. Mhm.
Jak się nazywa?
Jest to, tak, jest to architekt właściwie żyjący na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, Richard Buckminster Fuller, w ogóle wizjoner, gdzie na początku lat, zobacz, dwudziestego wieku on tworzy modele ekodomów, inteligentnych domów, wizję domów przyszłości.
Mhm. Tak. Mhm. Wtedy, kiedy jeszcze technologii nie ma zbytnio, prawda, tak rozwiniętej, jak jest teraz.
Nie. Ledwo co, wiesz, są domy oświetlone.
Tak.
Ledwo co żarówki się świecą, a on tu tworzy wizję, że dom będzie się sam ogrzewał, sam sterował, zamykał rolety.
Mhm. Mhm. Wszystko automatyczne.
Wszystko automatycznie.
Mhm.
No nienormalne na te czasy, nie?
Mhm.
I jest pewien cytat, który właściwie obrazuje jego sposób myślenia. Myślę, że można go przełożyć również na myślenie o nowej mowie, jak również o zmianie swojej mowy.
Mhm.
Może wam się przydać na przykład do ułatwienia pewnego procesu myślowego w związku z jakąś zmianą. Posłuchajcie.
Mhm.
Niczego nie zmienisz, walcząc z otaczającą cię rzeczywistością. By ją zmienić, zbuduj nowy model, który sprawi, że obecny model stanie się przestarzały.
Mhm. Świetnie.
Mhm. Zobacz, że już na samym początku, co ten cytat, właściwie co te jego myśli przedstawiają. Nie walcz na siłę.
Mhm. Nie ma sensu walczyć z tym, co i tak nie jest jakby do zmiany, te przekonania, tylko właśnie trzeba zbudować nowe.
Mhm, mhm. No ale zobacz, czy nie przypomina ci to czasem pewnego nastawienia nawet osób, które mają blokady mowy E S B S, że tkwią w tym po prostu?
Tak, tak bardzo często jest właśnie, że jednak mimo, że mogliby coś budować właśnie nowego, jakąś zmianę robić w życiu, szczególnie w swojej mowie, no to jednak wolą tkwić w tym, co jest i nie podejmować żadnych kroków.
Mhm. Tak. Mhm. Nie. Mimo że wiedzą i właśnie o tym mówi Richard, że na siłę nie próbujmy ich zmienić. Pokazujmy im te modele.
Mhm. Mhm, dokładnie.
Pokazujmy im te wizje.
To jest, myślę, bardzo dobre podejście właśnie do takich osób, które jednak jakoś sobie radzą. No, tak przynajmniej mówią oni sami o swojej mowie, o swoim problemie, że mają problem faktycznie, mają blokady, jąkanie, ale jakoś z tym żyją, da się z tym żyć.
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
No, jednak To właśnie myślę, że bez sensu w takim razie na siłę ich przekonywać do zmian, skoro im się żyje dobrze.
Mhm.
Oni muszą widzieć, że są możliwości i ktoś robi tę zmianę. Ktoś ma podobnie, podobny problem, ale jednak on działa i dokonuje się jakichś czynów, dzięki temu inaczej żyje.
Tak.
I wtedy oni dostrzegą to, w jaki sposób ta osoba żyje, co zrobiła, co robi cały czas.
No i właśnie, obyśmy zdążyli za życia poznać ten nowy model, nie? Bo jednak no, żyjemy ileś tam lat, mamy ten, to życie ograniczone wiekowo póki co jeszcze bardzo i teraz no jeśli będziemy tkwili w tym, wiesz, starym modelu, tak jak on to pisze, to on się nigdy nie stanie przestarzały, nie?
Mhm. Mhm.
Czyli właściwie my jako ludzie możemy umrzeć z tym przekonaniem, z tym starym domem, nigdy nie poznając tego inteligentnego domu.
Mhm. Mhm. Tak, i będzie cały czas tak jak jest, więc raczej nic się nie zmieni, a jak się stoi w miejscu i nie wprowadza się zmian, no to raczej się cofiemy.
Mm.
Jak to jest w różnych aspektach właśnie w życiu, jak i w nauce, prawda, też jak ktoś stoi w miejscu i nie pozyskuje nowych informacji, badań i tak dalej, no to jednak e, inni to robią, prawda, i wchodzą naprzód i są do przodu bardzo w jakichś tam dziedzinach w swoim życiu, czy w nauce, a oni stoją i nic nie robią, więc się cofią.
Tak. Mhm. Tak. Mhm. No i teraz zobacz, że w modelu nowej mowy, nawet obserwując życie kursantów, którzy używają codziennie nowej mowy i to latami, bo obserwujecie nasze filmy na kanale, że no wiele osób już używa całe lata nowej mowy.
Mhm. Tak.
Oni doprowadzili do tego, że ten stary model stał się przestarzały już.
Tak, dokładnie. No, już ta stara mowa, czyli ten stary styl mówienia, tak możemy nazwać, no już jest po prostu gdzieś tam w otchłani naszej głowy, <laughs> gdzieś tam z tyłu, zapomniany, że tak powiem, ale jednak wiemy, że on tam tkwi, ale nie chcemy już w niego wchodzić.
Mhm. Tak. Mm.
Już chcemy tylko się rozwijać w nowej mowie, chcemy być tylko lepsi.
Nie. Tak. No zobaczcie nawet sam nasz sprzęt i mikrofony, które zobacz, porównując wcześniej, zobacz, byliśmy zmuszeni, żeby ten statyw trzymał i myśmy patrzyli tylko, tutaj głowę mieli wręcz spiętą nawet, żeby tylko mówić do mikrofonu.
Też ewoluuje. Mhm. Tak.
Dzisiaj możemy spokojnie się obracać i dalej mamy zachowany tą, zachowaną tą jakość dźwięku.
Tak. Mhm. Tak.
To sprawiło, żeśmy musieli być otwarci na inne modele technologiczne.
Mhm, dokładnie. Mamy jeszcze lepszy odsłuch, też słyszymy się bardziej zminimalizowany i wygodniejszy, więc jest to wszystko jeszcze bardziej ciekawsze, bardziej praktyczne.
Mhm, też. Tak. Więc jeszcze raz, tak, ten cytat Richarda. Niczego nie zmienisz, kiedy walczysz na siłę. Stwórz nowy model i doprowadź do tego, żeby ten stary stał się przestarzały i przeszłością. I również w waszym otoczeniu, znajomych, przyjaciół, Kiedy dokonacie tą zmianę i sprawicie, że ona się tak bardzo oddali właściwie stylem, jakością życia, waszymi nowymi sukcesami, to nikt nie będzie pamiętał już was ze starej mowy, nikt nie będzie wspominał waszych czasów z jąkania i z blokad, bo ta nowa rzeczywistość będzie tak piękna i tak jakościowo dobra.
No. Dokładnie. Mhm.
Mm.
Dokładnie. Nawet jest też takie wrażenie, ja też mam tak samo często, że nawet yy, w starej mowie oczywiście były te śmiechy różne i tak dalej, a nawet w nowej mowie się zdarzyły osoby, jacyś koledzy, z którymi tak mało się znałem, a jednak słyszeli, że trenuję mowę, o, mówię trochę spokojniej i były nawet takie sytuacje, że pośmiechiwali się jakieś tam, czy dogryzali nawet czasami delikatnie.
Mhm.
I teraz widzę po latach, jak, się, jak czasem tam gdzieś się spotkam z nimi tam na jakiejś imprezie, czy na jakimś spotkaniu w gronie znajomych, jak oni mnie słyszą, to aż mam, mam wrażenie, że jakby są nieco zazdrośni, jakby, czy tam y, czują się tak trochę niekomfortowo, że kiedyś się śmiali ze mnie, że ja trenuję jakąś mowę, po co w ogóle, a teraz mogą mnie słuchać i mówię tak płynnie.
Mhm. Nie swojo, tak. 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 I jeszcze się chwalisz na YouTubie tymi sukcesami, <laughs> kolekcjami różnych wielkich wydarzeń.
Tak. Tak, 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 dokładnie. No. I widzę, że te osoby teraz nawet się nie, nie, nie odzywają za bardzo jakoś, nie wiem, może się krępują teraz mi cokolwiek powiedzieć, bo kiedyś się trochę wyśmiewali, że ja coś robię, a jednak albo wątpili, tak, czy w ogóle, po co to robisz w ogóle?
Tak. Albo wątpili na przykład, nie? Mhm. Tak.
A teraz widzą, że był sens.
No właśnie.
<laughs>
I nie o to chodzi, że pokazałeś inny model i, i pokazujmy te nowe modele, niech się te stare czują i będą przestarzałe,
Mhm. Tak, jak najbardziej.
a my idziemy w kierunku kanału Nowej Mowy i zapraszamy Was na kolejne nasze filmy. Nawet ten kanał chcemy, żeby stał się takim źródłem wiedzy dla osób, które i mają ten problem, może mają kogoś w rodzinie, dla pedagogów, nauczycieli, specjalistów również, żeby poszerzył im wiedzę, a żeby tak się stało, no on musi być troszkę większym kanałem.
Tak. Tak.
I oczywiście prosimy Was o te subskrybowanie, komentarze, bo właśnie być może przez to ktoś zobaczy te filmy i będzie mógł sprawić na przykład, że będzie lepszym pedagogiem w szkole, że nie będzie krytykował osoby, które się jąkają, bo gdzieś usłyszał z YouTube'a, że tak się nie powinno robić.
Tak, oczywiście. Dokładnie.
Hmm.
A też my tu mówimy bardzo dużo o doświadczeniach naszych kursantów. Czasami kursanci występują, więc oni mogą się od praktyków uczyć, jak faktycznie dana metoda czy dane podejście wpływa na dane jednostki czy dane osoby.
Tak. Mhm. Tak. Jak to było?
Także zachęcamy wszystkich, nie tylko osoby, które mają problem, czy kursantów naszych, bo oczywiście też mamy rzeszę kursantów, którzy nas oglądają i bardzo Wam dziękujemy. Zapraszamy na kolejne odcinki. To jest także kanał, wasz kanał Nowej Mowy, <laughs> jak i wasza nowa mowa w życiu, taki może być to drugi kanał Nowej Mowy. Taki, gdzie są filmiki, gdzie jest motywacja fajna do treningu, aby się wspierać nawzajem wszyscy, bo to jest dla każdego potrzebne.
Tak. Dziękujemy, że byliście z nami i do zobaczenia już jutro.
Dziękujemy, cześć.
Cześć.